Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w dwudziestą piątą niedzielę zwykłą w ciągu roku liturgicznego i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy takie oto zdanie. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Kochani, Pan Jezus, mówiąc to zdanie, chce w nas e, wzbudzić taką refleksję. Co dla słuchacza dzisiejszego świata jest ważniejsze? Pan Bóg, który jest miłością, który nam błogosławi, czy może mamona, którą pozyskujemy? I od razu pragnę podkreślić, że ta mamona jest również darem od Pana Boga, ale darem w momencie, kiedy służy nam do dobrego życia, godnego życia, sprawiedliwego życia, a nie kiedy staje się Bogiem. Bo jeżeli dobra świata codziennego, jeżeli pieniądz, jeśli telewizor, komórka czy komputer, czy choćby praca jest Bogiem, to nie mamy czasu dla Pana Boga, nie mamy czasu dla drugiego człowieka. Dlatego tracimy to, co w naszym życiu najważniejsze, a więc miłość Bożą, miłość naszych najbliższych, miłość mojej rodziny. I dlatego Pan Jezus mówi do nas dzisiaj: zastanówcie się, co jest dla was ważniejsze? Czy Pan Bóg, drugi człowiek, ich miłość, czy może dobra doczesne, dobra materialne tego świata? Kochani, spróbujmy właśnie na to pytanie sobie odpowiedzieć, bo oczywiście mamona jest nam w życiu potrzebna, ale ona nie może zajmować pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce powinien zająć Bóg, rodzina, relacja z najbliższymi, z Panem Bogiem, modlitwa, miłość, a dopiero później wszystko pozostałe otrzymamy i tą mamonę, jeśli będziemy przy Panu Bogu, jeśli będziemy przy drugiej, drugim człowieku. Spróbujmy sobie dzisiaj na to pytanie odpowiedzieć, a pomocą niech nam będzie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem.